Czym jest haylou RS4 Plus? Ano zwykłą taką opaską zamkniętą w obudowie smart zegarka, czyli wszystko, co znamy, aczkolwiek mamy tutaj ekran właśnie AMOLED, bardzo fajnej jakości, więc to może akurat Was do tego przekonać do zakupu, chociaż ja nie chcę Was przekonywać, ale Wam tylko pokazać, jakie są możliwości. Więc słuchajcie, ja jestem Kamil, zapraszam do materiału, w którym właśnie pokażę troszkę, nawet można powiedzieć, ewolucję w ogóle tego producenta w świecie smart zegarków. No i słuchajcie, miałem od nich pierwszy zegarek, jaki w ogóle wypuścili na rynek, więc będę mógł jakoś powiedzieć Wam, czy coś takiego się zmieniło na plus względem wcześniejszych wersji i będziecie mieli takie szerokie spojrzenie, mam nadzieję przynajmniej. Więc lecimy do materiału. Ale dobra, zanim na dobre zaczniemy, to o cenie może Wam powiem. 230 do 200 zł, taka cena faktycznie jest możliwa, aby ją uzyskać, przynajmniej na Ali. Więc czy to dużo, czy to mało, przekonacie się sami z materiału i sami wywnioskujecie. Jakieś tam słowo zakończenia na koniec oczywiście dam. No i słuchajcie, na rynku jest haylou RS4, zwykły również, teraz wyszedł Plus. I nie wiem po co po prostu, bo oprócz tego, że mamy troszkę go wychudzonego, tego plusa, mamy troszkę wyższą wagę w tym plusie i mamy inny pasek, o którym będę później mówił, magnetyczny. No jeszcze ekran, bo tutaj też jest ten AMOLED, ale może 60 Hz odświeżanie, którego chyba tam nie ma. No to może to faktycznie tego plusa nam daje, aczkolwiek sądziłem, że będzie coś więcej, ale okej, lećmy w końcu. Ale zanim powiem, co jest, to powiedzmy, czego nie ma. Więc słuchajcie, nie można instalować aplikacji, bo ten system nie jest takim pełnoprawnym systemem, więc ani aplikacji, ani nie możemy tutaj prowadzić rozmów, bo nie ma głośnika, nie ma mikrofonu, nie ma pamięci wewnętrznej, nie można podłączyć słuchawek i tym podobnie. Nie ma również GPS i brak właśnie tego ostatniego boli niestety najbardziej. Ekran to AMOLED 1,78 cala i powiem Wam, że fajnie on się prezentuje naprawdę. Jeżeli chodzi o jasność maksymalną na zewnątrz, teraz widzicie przebitki, wygląda to naprawdę solidnie, bo wszystko widać, ale nie ma autoregulacji i ale nie ma always on display niestety, więc kurde, jest 60 Hz, jeżeli chodzi o odświeżanie, ale te rzeczy też powinny być. No słuchajcie, rozdzielczość 368 na 448, no robi robotę również jeżeli chodzi o ten ekran, bo faktycznie fajnie to wszystko współgra ze sobą. Oczywiście te ramki są widoczne, nie są takie małe, aczkolwiek i tak ten ekran AMOLED no tu wszystko rekompensuje tak na moje. No i dodatkowo animacje, one naprawdę tutaj pływają, ten system wydaje się taki płynny, nie to co w Redmi Watchu 2 Lite, którego ostatnio recenzowałem, tam naprawdę wszystko klatkowało, aczkolwiek na obronę tamtego mamy tam GPS, tutaj nie mamy, więc coś za coś, ale naprawdę Płynność jest fajna, to mi się naprawdę podoba. Waga 57,6 gramów. Zegarek jest taki dosyć ciężki, aczkolwiek robi wrażenie w miarę solidnego, więc to jest na plus. Dlatego słuchajcie, do wyglądu przyczepić się nie mogę i nie będę się przyczepiał, bo wygląda naprawdę solidnie, fajnie. Zrobili no dużą rewolucję, przynajmniej jeżeli chodzi o samą markę, bo te pierwsze zegarki to wyglądały tragicznie, ale teraz naprawdę jest to ok, ale żeby nie było, że tylko słodzę. No niestety to jest to wszystko, co już znamy, więc nie ma tutaj żadnej rewolucji globalnie patrząc, bo wszystko to widzieliśmy. To jest wszystko to samo, ten sam schemat i tyle. Może niższa cena, ale dalej jest to to samo. Ale okej, słuchajcie, ten pasek robi taki mały powiew świeżości ogólnie, jeżeli chodzi o te zegarki, jak można tak to nazwać. 20 mm, ale jest magnetyczny, czyli jak widzicie teraz, o, zapina się w taki sposób, czyli możecie dopasować praktycznie do każdej ręki. Tutaj na końcu najmniej trzyma, niestety, więc jeżeli macie no dużą łapę, to może być kiepsko. I uwaga, nie jest tak, że się odczepia, że ja go założę w tym momencie, przejdę i on mi się gdzieś tam od razu sam odczepi. Nie, aczkolwiek nie mam takiego uczucia, że on jest ciasno zapięty. Nawet jak się postaram i go ciasno zapnę, no to niestety w którymś momencie on się luzuje. I mnie troszkę to irytuje, z tego względu, że lubię, aby te pomiary, które zegarek no wykonuje, były jak najbardziej oddane rzeczywistości. I tutaj może tak nie być, bo jeżeli nam się zluzuje, to faktycznie w którymś momencie może no nie mierzyć tak dokładnie, jakbyśmy chcieli i to akurat jest taki jeden z mankamentów. Czy się samo odpina i tak dalej? No nie, to on się trzyma faktycznie bardzo porządnie. No jak ruszamy, to lekko faktycznie gdzieś tam puszcza, ale nie aż tak, żeby sam się odpiął. Chyba że były takie sytuacje, że gdzieś tam zahaczyłem, to faktycznie była szansa i był bliski tego, żeby się zgubić, więc jest to coś fajnego, jest to powiew świeżości, za to chwalę naprawdę tutaj Haylou, bo zrobiło to na mnie wrażenie i taki entuzjazm był obecny. Dużo jest takich zagrożeń i niestety na dłuższym metę nie jest to aż tak wygodne, jakbym się tego spodziewał. Bateria ma 230 mAh i takie 7 do 10 dni, tyle mówi producent, że nam wytrzyma. W moim użytkowaniu faktycznie mogę potwierdzić, że zależy od tego, co włączycie, co wyłączycie, to tyle wam będzie trzymało. Jeżeli będzie mniej włączonych tych rzeczy, to będzie to dłużej. 7 faktycznie do 10 jestem w stanie uwierzyć, że jest to osiągalne, a nawet i więcej, jeżeli, nie wiem, będziecie sporadycznie ten zegarek używać pod kątem jakichś takich zaawansowanych funkcji, chociaż ich takich nie ma, bo właśnie przechodzimy do czujników. Czujniki, słuchajcie, mamy SPO2, mamy tętno, mamy poziom stresu. Jeżeli chodzi o te pierwsze, czyli tętno i SPO2, zobaczcie teraz na przebitkach, jak wygląda rzetelność względem takiego napalcowego pulsoksymetru, więc wyniki były zbliżone i to akurat jest na duży plus. Poza tym jest termometr i nam posłuży, no właśnie, Do czego? Bo chyba do niczego. No bo są te wartości różne i... Dobra, IP68, jeżeli chodzi o wodoodporność, można powiedzieć, bo nie jest to wodoodporność, bardziej na zachlapania, więc uważajcie, jeżeli będziecie mieli ten zegarek, aby go nie zalać. W temacie funkcji, które ten zegarek ma, no to to jest standard. Mamy na przykład pogodę, mamy trening oddychania, mamy budzik, który możemy odpalić z samego zegarka, odpalić, a nawet ustawić. Mamy stoper, mamy minutnik, ale jest też kalkulator preinstalowany, więc fajnie. I mamy też kalendarz. Ma się pojawić również przypomnienie o cyklu menstruacyjnym dla kobiet w aktualizacji w późniejszym etapie, więc zobaczymy. No i z takich rzeczy innych praktycznie tyle. Nie ma w ustawieniach jakichś takich rzeczy, które, nie wiem, byśmy tutaj mogli chwalić. Oczywiście nie muszę chyba mówić, że nie ma tutaj multitaskingu, czyli nie możemy odpalić treningu i wyjść. Tak jak mówiłem, jest sterowanie muzyką również w aplikacji treningi czy odpalonym treningu, więc ok. I idziemy dalej. Pomiar snu jest bez fazy REM niestety, ale jeżeli chodzi o wyniki, no to były znośne. Wiadomo, tutaj nie oczekujmy nie wiadomo cudów, ale wydaje mi się, że oddawały w miarę rzeczywistość. No jak pewnie zauważyliście, system występuje w języku angielskim, na zegarku oczywiście, więc nie możemy tego przełączyć na polski. I najbardziej mi tutaj brakuje obrotowej koronki, bo ten system aż się prosi do tego, żeby taką obrotową koronkę mieć, przynajmniej przy tym widoku, który tutaj mam obecnie. Tego niestety tutaj nie ma, a sama płynność tutaj, jak mówiłem, jest to naprawdę fajne. Fajnie mi się korzysta z tego zegarka pod tym kątem, nie pod kątem funkcji, żebyście nie pomyśleli, że za bardzo słodzę, ale pod kątem po prostu tego, jak on płynnie funkcjonuje, bo Redmi Watch 2 Lite to było funkcjonowanie na mizernym poziomie, jeżeli chodzi o płynność. Tutaj ten ekran AMOLED plus 60 w kontekście odświeżania zdaje egzamin. Ten system został tam lekko odświeżony względem wcześniejszych wersji. Te animacje, które tutaj się pojawiają perfekcyjnie, po prostu ten system dopełniają. Powiadomienia to jeden wielki standard jak na takie zegarki. Treści dużo nie ma, ale są ikony, są polskie znaki, nie ma emotikon i słuchajcie, nie ma zdjęć oczywiście, które nam ktoś wyśle. Nie ma szybkich odpowiedzi, nie ma klawiatury i sama treść, tak jak mówiłem, nie jest zbyt długa. Jeżeli jest długa, to wchodząc w nią niestety jest coś złego jak dla mnie, czyli sam zegarek ją podzieli na przykład na trzy części i nam wyświetli, nie pogrupuje, tylko wyświetli nam te trzy wiadomości, więc dla niektórych to będzie ok, bo zobaczą całą treść, a dla niektórych jak dla mnie nie, bo nie lubię czegoś takiego. Mogliby już całkowicie uciąć. Ale sama sekcja jest przyjemna, to muszę jej przyznać. Przy powiadomieniach pojawia się informacja o osobie, która dzwoni, pojawia się też monit do tego, żeby odrzucić takie połączenia. Wibracja jest, nie jest zbyt intensywna i niestety tego nie możemy zmienić w ustawieniach, bo takiej opcji nie ma. Powiedzmy może troszkę o tarczach, bo faktycznie fajnie się prezentują na samym ekranie, tym amoledowym, wielkim ekranie amoledowym.
I są naprawdę bardzo ładne, bo wpadają w oko, świetnie to wygląda na tym ekranie. Ja nie mam się do czego doczepić, naprawdę są takie stonowane i na ten moment nie ma ich tak dużo, ale producent informuje na samej stronie, że ma ich być koło setki finalnie po jakichś aktualizacjach. Nawet jest animowana tarcza, nawet kilka animowanych tarcz i takie mini gierki powiedzmy na tych tarczach, więc okej, nie wiem, myślę, że znajdziecie coś tam dla siebie, ale dla równowagi jakiś minus, synchronizują się długo. No i aplikacja to kula u nogi tego zegarka, bo jest jednym słowem beznadziejna. Haylou Fan. No naprawdę, gorzej tego się nie dało <laughs> zrobić. Gorsza chyba od tej, tak w mojej opinii, jest tylko ta od Maxcoma. Ta została pojechana, no jest po polsku, ale została pojechana właśnie translatorem. Takie mam i takie odnoszę wrażenie, bo te błędy, które tam się pojawiają, a dobra, nawet mi się nie chce o tym mówić, nie chce mi się nawet tego pokazywać, jak one wyglądają. Jeżeli chodzi o przejrzystość, no to ona w miarę jest zachowana, gdzieś tam faktycznie te informacje wyświetlają się ok, ale słuchajcie, jak chcę wejść na przykład w tarczę, klikam gdzieś tam pierwszą opcję o połączeniach czy o czymś innym i mnie to kieruje właśnie do tarcz, więc nie rozumiem, ona jest przebugowana, jeżeli tak to mogę nazwać. Nie, to mi się w ogóle nie podoba. Tak jak widzicie, te statystyki ok, są czytelne, ale no dajcie spokój, tak nie powinno być. Naprawcie to, naprawdę, naprawcie to, wtedy pogadamy. Ale jeden plus, możemy ją podłączyć do Google Fit. Treningów jest coś około 105 i te główne ok, dają więcej informacji, ale reszta to tak jak zawsze mówię, czysty marketing, bo jak włączycie jakieś tam inne, które są w tej setce, no to niestety nie dają dużo informacji, wtedy będziecie mieli nazwę, będziecie mieli puls, strefę, czas treningu i tyle. Dobra, ale lećmy. Jeżeli chodzi o te opcje, które są dostępne, tak jak mówiłem, szczegóły większe są w tych podstawowych, po synchronizowaniu macie w aplikacji. Nie ma modułu GPS, więc nie ma za bardzo co testować w tym przypadku. Jeżeli chcecie włączyć na przykład trening jazdy na rowerze, to musicie to zrobić z aplikacji. Szczegółowość narysowanej trasy oczywiście zależy w dużej mierze od tego, jaki to będzie telefon, ale idziemy dalej. Przed włączeniem macie kilka opcji, zależy oczywiście jaką aktywność włączacie, tam cel i tym podobnie. Nie jest to zegarek sportowy, więc nie oczekujcie cudów. Raczej bym tego nie kupował, gdybym nastawiał się na w ogóle jakieś aktywności, nie. No i Haylou dostaje plusa, tak jak sam chciał, ma w nazwie, ale musicie wiedzieć, że dalej wieje nudą. Jest to coś, co już widzieliśmy. Okej, mamy tutaj fajny wygląd. Mamy ekran AMOLEDowy z odświeżaniem 60 Hz, co nie zdarza się aż tak często. Same menu jest bardzo płynne, przewijanie jest płynne i to wszystko dopełniają te animacje. Świetne animacje, bo fajnie to wygląda. Dalej to nie zmienia tego faktu, że to jest coś, co widzieliśmy u innych producentów. Fakt jest tańsze, nic to nie wprowadza po prostu w nasze życie. Takie jest moje zdanie. Za dużo tego. Wiem, że każdy chce mieć jakieś swoje zegarki, dla nas kompletnie nie ma to sensu. Fajny zegarek, jeżeli chodzi o takie zwykłe użytkowanie, nie nastawiajcie się wtedy na coś więcej. Jeżeli macie kupić zegarek jakiś no-name, no to już lepiej dołożyć i faktycznie kupić ten. Więc słuchajcie, jeżeli macie jakieś pytania, to oczywiście zadawajcie, będziemy dyskutować. Ja Wam serdecznie dziękuję i tymczasem trzymajcie się.